Dzień dobry, witam w poniedziałkowy poranek. Mój głos znów jest taki dosyć jeszcze nierozruszany, bo nie miałam okazji w ogóle się odezwać jeszcze do nikogo, więc <laughs> jesteście pierwsi, ale ten głos znowu nie brzmi jeszcze najlepiej. Obiecałam mówić o tym, jak dbać o swoje akumulatory i o swój stan wewnętrzny. I to był jakiś plan, natomiast ten temat przyjdzie, a teraz pojawia się coś zupełnie innego, ponieważ byłoby całkowicie nieuczciwe mówienie tylko o tych momentach dobrych, tych momentach pozytywnych, pokazywać się ze strony, kiedy się naprawdę fruwa bardzo wysoko, bo nie zawsze tak jest. <laughs> Ja jestem teraz, szczególnie od wczoraj, nie jestem na wyżynach swojego najlepszego nastroju, swojej najlepszej kondycji wewnętrznej. I właśnie to jest taki moment, kiedy właśnie w sposób jakiś sztuczny nie chcę tego nastroju poprawiać. Bo mogłabym oczywiście zjeść sobie, nie wiem, kawałek ulubionej czekolady, albo pójść pobiegać, albo, nie wiem, zrobić cokolwiek, co jakoś tam powierzchownie poprawi mi nastrój, ale zupełnie, zupełnie nie o to chodzi. Ja w ciągu ostatnich miesięcy przechodzę, jest to bardzo duży okres zmian. We mnie się przebudowuje wiele. To jest bardzo intensywny proces i muszę powiedzieć, że on przebiegał w dosyć takim naprawdę dobrym nastroju przez większość czasu. Ja byłam na wyżynach różnych wzniosłych uczuć i to jest absolutnie wspaniałe być w takim przepływie miłości do życia, akceptacji siebie, w takim miejscu, gdzie nie ma żadnych lęków, o nic nie trzeba się niczym nie trzeba się przejmować, bo niezależnie od tego, co jest na zewnątrz nas, w środku jest wszystko poukładane i wiemy, że jesteśmy na najlepszej drodze. I to jest naprawdę wspaniałe miejsce, w którym życzyłabym być i funkcjonować cały czas, bo wówczas nawet praca, nawet działanie, nawet rzeczy, które przychodzą z zewnątrz, to nabiera zupełnie innej jakby energii i efekty działania są zupełnie inne. Wszystko się robi w lekkości, człowiek się niczym nie martwi i rzeczy przychodzą swobodnie. I bym bardzo chciała, no ale nie jest to tak, ponieważ ten czas to jest też czas intensywnego oczyszczenia. I bywa tak, że różne rzeczy odpadają od człowieka naturalnie, bez bojów i jakichś walk wewnętrznych. I człowiek nabiera coraz większej lekkości i człowiek nabiera poczucia coraz większej wolności.
I to jest cudowny proces, no ale czasem w tym procesie zmiany wewnętrznej, oczyszczenia, no natrafiamy na rzeczy, które są no mniej, <laughs> nazwijmy to, optymistyczne. Nie wywołują takich cudownych, wzniosłych uczuć, a raczej trochę człowieka sprowadzają na dół. I właśnie ze mną teraz tak się dzieje, a mianowicie odezwały się we mnie jakieś rany z dzieciństwa jeszcze, o których myślałam, że są dawno uleczone, że dawno są zabliźnione, a tymczasem one się odezwały całą mocą i mi te rany po prostu wczoraj zaczęły wyć. <laughs> Zaczęły wyć żalem, zaczęły żyć jakimś poczuciem krzywdy, dało o sobie znać niewybaczenie. No to mnie zadziwiło, bo miałam wrażenie, że już wybaczałam tyle razy i puszczałam te rzeczy tyle razy, że to już jest dawno załatwione. A tymczasem okazało się, że nie, że jeszcze nie. I wczoraj tak się dosyć biłam z myślami, czując się tak właśnie niezbyt dobrze i będąc samą sobą, ale nie w tym takim zachwycie samotnością jak zwykle, tylko w tym takim przypływie tych przykrych uczuć i naprawdę było mi niedobrze i się biłam z myślami. Czy ruszyć do boju, <laughs> nazwijmy to, o poprawę nastroju, intensywniej się poruszać, zrobić coś pozytywnego, czyli odwrócić uwagę od tych odczuć, ale uznałam, że nie jest to dobra droga, bo mogłabym to zrobić, odwróciłabym swoją uwagę, ale jeżeli te uczucia domagają się przyjrzenia im, no to ja tylko odepchnę to tak na czas dalszy i one i tak w którymś momencie powrócą. Więc wczoraj spędzałam ten dzień leniwie i powoli i te uczucia no po prostu się tak sączyły. I ja na to pozwalałam. Muszę powiedzieć, że z trudem i z bólem, ale pozwalałam. I może dlatego, że właśnie z takim trudem i bólem to one się właśnie tak sączyły, zamiast szybko przepłynąć i sobie odejść. Bo różnym naszym ranom, no nie ma nikogo chyba, kto nie ma jakichś ran, czy z dzieciństwa, czy później jakiejś wczesnej młodości, czy z jakiegokolwiek momentu życia. Ewentualnie może mieć sprawy, które są nieuświadomione, ale no zawsze coś tam mamy, zawsze coś tam nazbieramy. No i przychodzi moment, kiedy to wymaga przyjrzeniu się. Ja się wczoraj przyglądałam, ale było mi ciężko, ponieważ gdzieś tam w tyle głowy ciągle miałam: idźcie już, odejdźcie już, ja już nie chcę z wami być, <laughs> tak, ja już nie chcę tego przeżywać. No i z powodu tego oporu, którego doświadczałam, no nie chciałam go doświadczać, ale jednak doświadczałam, no to dlatego te Uczucia mnie dosyć długo trzymały i zamiast intensywniej przepłynąć, żebym mogła je zobaczyć, to one po prostu się sączyły prawie że jak po kropli. No mnie jeszcze trochę trzyma, chociaż jest kolejny dzień, ale próbuję stawać w takiej akceptacji, że no to jest, tak? I jeżeli to się nie uleczy we mnie tak w ciągu, wiesz, jednej chwili, to no to widocznie wymaga to czasu, więc staram się wykrzesać z siebie cierpliwość, bo potrzeba nam cierpliwości. Trzeba nam cierpliwości do siebie samych, trzeba nam cierpliwości do procesów, które w nas zachodzą. No nie da się przyspieszać w sposób sztuczny, bo przyspieszanie w sposób sztuczny w którymś momencie i tak się odezwie, więc jeśli to wymaga przepracowania jeszcze, jeżeli to wymaga jeszcze przyglądania się temu, bez jakieś nadmierne wchodzenie w to i taplanie się w tym, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przypłynęło, chodzi o to, żeby to zauważyć. Jak niektórzy mówią, chodzi o to, żeby to ukochać w samym sobie, no to jest trudne. Jak się widzi rzeczy przykre i widzi się, że ma się 45 lat <laughs> i jakieś rzeczy z dzieciństwa ciągle w człowieku tkwią, no to się ma takie czasem poczucie takiej wręcz porażki wewnętrznej, uruchamia się jakiś głos oceniający, no jej dziewczyno, no to już masz, kobieto raczej, 45 lat, no to z tym i z tym to już powinnaś mieć dawno uporane, no i wydawało ci się, że masz, a tutaj popatrz, co się objawia, co to się objawia w tobie. A więc no, z takim czymś, no <laughs> trzeba się z tym po prostu zmierzyć. Więc ja się dzisiaj z tym z wami dzielę, że takie momenty mam i jeśli wy takich momentów też doświadczacie, no to one są okej. I nie ma co od nich uciekać. Trzeba się temu przyglądać, trzeba to przez siebie przepuścić i po prostu żyć dalej. Dzisiaj kolejny dzień. Jest to poniedziałek, w którym większość ludzi idzie standardowo do pracy, a ja nie. Po zmianie swojego układu pracy mam jakieś lekcje online z dzieciakami, swoje własne, prywatne po południu, ale cały poranek i całe wczesne popołudnie mam wolne. I właśnie to jest czas na mnie, czas dla mnie, czas na nabieranie tego dystansu, czas na refleksję.
I życzę Wam i sobie pokoju wewnętrznego i cierpliwości. Cierpliwości, dużo pokładów cierpliwości. I to, żeby jakby pamiętać, że nawet po tych słabszych momentach za chwilę przychodzi słońce, za chwilę znowu przyjdzie to uniesienie, przyjdzie to podpięcie do źródła życia, przyjdzie ten zachwyt po prostu nad życiem, niezależnie od tego, jakim ono jest. I życzę i sobie, i Wam trwania jak najwięcej właśnie na tych takich wyżynach uczuć wzniosłych, ponieważ no, są to cudowne stany, ale też umiejętności akceptacji tych momentów, kiedy nas ściąga w dół, bo są one potrzebne, tak, bo oczyszczenie jest potrzebne. Życzę Wam cudownego poniedziałku, niezależnie co będziecie robić i gdzie jesteście. Miejcie się dobrze. Dzisiaj znowu się za bardzo nie widzimy, tak, bo znowu podłożę jakiś film z wczorajszego spaceru, ale siedzę na łóżku, mówiąc wprost, taka trochę jeszcze w nieładzie. Nie są to okoliczności, żeby się nagrywać, ale nie chcę robić jakichś dużych przygotowań, żeby to nagrywać, ponieważ ja lubię jednak robić rzeczy na takim spontanie niż na jakimś dużym planowaniu, więc wybaczcie, niektórzy się dopominają, dlaczego mnie nie widać, no ale w końcu gdzieś tam będzie też mnie widać. Więc pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, miejcie się dobrze i do usłyszenia i też w końcu mam nadzieję do zobaczenia.